Hej, z tej strony Bachus, witam was w kolejnym odcinku, tym razem odcinek, w którym właśnie teraz się skapłem, że nie wrzuciłem odcinka jednego dla was. Okej, nie wrzucam zbyt wiele filmów na ten kanał, no to dzisiaj będzie wyjątek, będą dwa filmy. Tak o, o normalnie od buta, wariacie, normalnie. Dobra, i teraz muszę opublikować film. <laughs> Więc sobie wchodzę na swój kanał i publikuję go, czyli dzisiaj już na kanale jeden film się pojawił. Jeżeli go nie widziałeś, to zapraszam serdecznie, bo jest bardzo fajny, pokazuję w nim, jak zarabiam dużo golda. Ale teraz przejdźmy do tematu z dzisiejszego odcinka i jest to temat taki, że jutro wchodzi nowe D L C do Red Dead Online i wprowadzi te D L C nową rolę, więc oczywiście cała społeczność Red Dead Online się cieszy. Co prawda nie jest to rola, która da nam możliwość robienia jakichś złych rzeczy typu, wiecie, napady na sklepy, e, pociągi, banki, ale jest to rola, która spowoduje to, że będziemy mogli bardziej skupić się na naturze. Wnioskuję to oczywiście po nazwie tej roli, no bo rola nazywa się Przyrodnik, więc to ma sens. Rockstar dał nam dwa screenshoty z właśnie nowego D L C, powiedzmy. Pierwszy screenshot to jest screenshot, który pokazuje jakiegoś zwierzaka. Na początku myślałem, że jest to po prostu pantera, ale jak sobie sprawdziłem, to pantery w Red Dead Online wyglądają kompletnie inaczej, więc jest bardzo możliwa taka akcja, że jest to jakiś legendarny zwierzak i jest to lampart plamiasty. I to miałoby sens, no bo zobaczcie, jak on wygląda, nie? Oczywiście miałem prawo się pomylić, proszę mnie nie hejtować, dlatego że to i to jest kod tak naprawdę. I chyba lampart jest gdzieś tam spokrewniony, że tak powiem, z panterą, więc miałem prawo się pomylić. Tak czy siak będzie nowy zwierzak z tego, co tutaj widzę, więc spoko sprawa. Miejmy nadzieję, że właśnie przy okazji, skoro wprowadza Rockstar nowe zwierzaki, to naprawi w końcu raz a porządnie resp zwierząt, bo to jest masakra. Czasami idę sobie na bagna i mam coś takiego, że jest dziesięć aligatorów, jeden koło drugiego, zabijam, zabijam, wiecie, zbieram sobie skórę, spoko. A czasami jadę sobie przez całe bagna i żaden aligator, żaden ptak, żadna czapla, yy, nic, po prostu się nie respi, to jest strasznie frustrujące. Czasami jest ich aż za dużo, a czasami nie ma ich w ogóle i to jest strasznie frustrujące, bo ogólnie ja lubię polować na aligatory, dlatego że one dropią nam dwa zęby, jeden ząb jest warty zero przecinek czterdzieści osiem, więc ja dodaję to do mojego handlarza i dzięki temu ten pasek zasobów bardzo szybko się uzupełnia, więc zęby są spoko, polecam. Więc Rockstar, please, dajcie mi robić fajnie rolę handlarza na zębach aligatora, yy, poprawcie resp zwierząt, <laughs> po prostu. Jest jeszcze drugi screenshot i prezentuje się on w ten oto sposób. Na tej focie widzimy jakiegoś gościa z bronią. Z tego co widzę, wszystko w grze jest, oprócz tej oto strzelby, karabinu, cokolwiek to jest.
Ludzie dopatrzyli się, że to nie jest jednak strzelba, więc są dwie opcje. Albo jest to kompletnie nowa broń, spoko. Bardzo bym chciał, żeby Rockstar co D L C wprowadzał jedną przynajmniej nową broń. Najbardziej bym chciał oczywiście, żeby Rockstar wprowadził Colta tysiąc dziewięćset jedenaście, ale niestety nie te czasy, nie? Ale może Rockstar przymknie oko i jednak go wprowadzi. Bardzo bym chciał, chyba w pierwszej części Red Deada ten pistolet występował. Dobra, ale wróćmy do screenshota. Jak mówię, ludzie dopatrzyli się, że to może być nowa broń, albo nowa wariacja, jakiś, wiecie, skórka powiedzmy, do strzelby zwykłej, nie? Jest taka opcja. Dobra, ale to są domysły, więc teraz przejdźmy do tego, co jest na sto procent pewne. Rockstar potwierdził nam, że da nam dostęp, a raczej możliwość kupna nowego aparatu. I to byłaby spoko sprawa. Bardzo bym chciał, żeby Rockstar dał nam opcję robienia screenów tak jak w G T A, bo w G T A nagrywamy sobie klip, następnie odpalamy edytor w grze i możemy po prostu sobie dostosować idealnie kamerę, możemy y, mieć scenę, gdzie strzelamy z broni i tak dalej. W Red Deadzie jest to strasznie słabo zrobione, bo musimy wyjąć aparat, możemy zrobić sobie selfie tak zwane i to wygląda w ten sposób, że nasza postać może dobrać sobie pozę, e, tutaj coś zrobić, tutaj pomachać ręką, spoko, ale... Ale ja bym chciał robić screeny, gdzie po prostu mam wyjętą broń, celuję, kadr jest ustawiony tutaj minimalnie z boku na przykład, coś takiego. A w Red Deadzie możemy robić sobie po prostu takie spokojne zdjęcie, nie? Nie no, come on, dajcie nam możliwość robienia zdjęć podczas jakichś fajnych akcji. Może dla wielu z was nie ma to żadnego znaczenia, ale na przykład dla mnie, kiedy ja jestem osobą, która tworzy jakieś tam treści na YouTube'a, to taki edytor strasznie pomaga robić miniaturki. Mogę zrobić sobie fajną miniaturkę po swojemu. A teraz, kiedy robię miniaturkę, na przykład do tego odcinka, korzystam z oficjalnych zdjęć od Rockstara. Spoko, one są fajnie zrobione, ale bardzo często mają one nałożone mnóstwo filtrów, kamera moim zdaniem jest w złym miejscu, nie mogę wstawić gdzieś idealnie napisu, to są problemy Jupitera. Sorry, <laughs> tak po prostu to wygląda. A więc okej, to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Jeszcze wam wspomnę oczywiście, że od teraz, od tego dnia, skoro wychodzi jutro D L C, to startujemy z oficjalnym Discordem do Red Dead Online. Zapraszam serdecznie każdego gracza, niezależnie na jakiej platformie gra. Ja gram jakby co na PlayStation, ale możecie wbijać na każdej platformie, macie odpowiednie rangi, będzie fajnie, wbijajcie, zapraszam serdecznie. I się przy okazji z wami żegnam. Siemanko, cześć, elo!